Ale no Polonezy skradły imprezę, no tak, urodziny Poloneza.
Urodziny Poloneza, czterdzieste piąte, trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Automobil Klub Polski Warszawa.
to, co, co No kochajmy Polonezy.
Kochajmy Polonezy, tak szybko odchodzą. Chciałem zaprosić Was na największe w Polsce obchody rocznicowe Poloneza. W tym roku obchodzimy czterdziestopięciolecie Poloneza, dlatego postanowiliśmy zrobić fetę, jakiej nikt jeszcze nie widział.
Generalnie tu sobie później pojedziesz tu.
I na płytę nie można wjeżdżać?
Za mało wody masz.
Aha, dobra.
Może tej wody jeszcze
I uważaj tam pod koniec tutaj, bo jest dosyć wąsko, nie?
No. Dobra, no.
Żebyś, bo tam jest barierka po prostu po krawędzi. Jak pojedziesz bokiem, to... No to masz do szpachlowania auto.
<laughs> Dobra, no. Pierwsza w prawo, tak?
Tak,
Gotowy, Gotowy jesteś? Gotów.
E, Bardzo fajnie, bardzo fajnie, jest dużo polonezów, e, robią takie u tu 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 tu. No i generalnie śmierdzi gumą, palonym sprzęgłem, jest fantastycznie.
Będziemy starać się jechać ładnie, a jak wyjdzie, zobaczymy.
E, Tam przed pętlą e, jest słupek e, i tam słupek trzeba brać dwa razy po prawej. Wjeżdżasz.
Wyprodukowanych tylko siedem sztuk. Dzisiaj na warszawskim lotnisku na Bemowie możemy na żywo zobaczyć te wyjątkowe
Jest fajnie.
Który chce się przejechać e, analogiem.
Wszystko się zgadza. Jedziesz ze mną?
Może się pan przedstawić.
Ja?
Tak. Nikt pana nie zna, no to...
Graczyk jestem.
Graczyk.
Tak.
Tak. No dobrze, no trudno, bardzo mi przykro.
Mi również.
Jakaś dźwignia jest, nie?
A W D.
A W D.
Którym to lewa? To są połówki, czy co to jest?
Eee, biegi i reduktor.
To reduktor. Mhm. A, pali na widok Graczyka.
No, pali od strzała.
<laughs> Mogę bez pasów, myślisz?
Na własną odpowiedzialność.
Ale się jara. Hamujemy, ruszamy.
No, pan Graczyk.
Ale re rewelacyjny wóz. Robim co możemy. To nie jest takie proste auto w jeździe. Sam dobrze o tym wiesz.
Dlatego nim tak rzadko jeżdżę.
Ale jaram się, bo jedzie. Generalnie czuć, że to jest ciężkie auto i on tak jedzie, jakby z trójki szedł. No kurde, nie każdy może sobie pojeździć analogiem.
No i to za frajer.
Zadziękuję. Naprawdę jest to trudne urządzenie w operowaniu. Miękki i atrakcyjny w użyciu jak w każdym Polonezie. Pojeździłem. Fantastyczny samochód. Bardzo go lubię, ponieważ wiem, jaki jest stosunek twój do tego wozu i nie muszę zadawać tego pytania, czy chcesz sprzedać, więc nic mi nie grozi.
Już wystarczająco dużo razy to pytanie zadałeś.
Nie no, nie da się nagrywać. Kurde, super. Maciej.
Ile było polonezów?
Dzisiaj?
No?
Tak po, mę po, po męsku, czy...
Na oko.
Po męsku to było w, w uj.
Po męsku.
W Putin było, tyle było. Tak.
A tak matematycznie bardziej?
Nie liczyłem, ale bardzo dużo, nawet nie wiedziałem, że tyle polonezów jest jeszcze nadal w ruchu, jest opłaconych i posiada przegląd. Więc myślę, że impreza mega, gigant. Naprawdę.
Cieszę się. Ja też się nie spodziewałem frekwencji. Wydrukowaliśmy trzysta pakietów wjazdowych i się skończyły.
Chciałem zaprosić Was na największe w Polsce obchody rocznicowe Poloneza. W tym roku obchodzimy czterdziestopięciolecie Poloneza, dlatego postanowiliśmy zrobić fetę, jakiej nikt jeszcze nie widział.
Dziękuję, Tomek.
Ja bardzo dziękuję za wspaniałą imprezę, za upamiętnienie rozpoczęcia produkcji tego, co by nie było polskiego samochodu, jaki on by nie był, to jest jednak nasz i e, no, kochajmy Polonezy.
Kochajmy Polonezy, tak szybko odchodzą.